Cześć, siemanko, z tej strony Props Gamer. Pokażę, jak dodać hajs i expa do E T S dwa. Działa też w A T S. Pokażę to wszystko na Windows jedenaście, krok po kroku. Nowy profil, zero procent odkrytej mapy, własna ciężarówka, garaż i tym podobne. Zapraszam do oglądania. Ogólnie zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć, żebyście nie sugerowali się starą miniaturką ze starego kanału. Ten poradnik jest zupełnie nowy na Windows jedenaście, ale też powinien działać na Windows dziesięć. Ogólnie zanim przejdziemy dalej, chciałbym, żebyście zostawili subika, zostawili komentarz oraz zostawili łapkę w górę. No dobra, lecimy z tematem. Wchodzimy na forum, link macie w opisie, zjeżdżamy trochę na dół, yy, szukamy tutaj wersji dwa osiemnaście sześć dla obecnie dla E T S A T S jeden czterdzieści dziewięć. Z czasem oczywiście ta wersja będzie się zmieniała, jak i zarówno wersja Euro Trucka, więc teraz nie sugerujcie się zupełnie, że, że za jakiś czas, nie wiem, za parę lat będziecie nadal to klikać. Nie, po prostu musicie patrzeć, jaka jest aktualna wersja Euro Trucka i wtedy tutaj też aktualnie najnowszą wersję Euro Trucka klikacie. Klikamy, przekierowuje nas do następnej strony i automatycznie w górnym prawym rogu, w moim przypadku, już nam się to pobiera. Więc widzimy się po cięciu. Skoro już nam się pobrało i mamy to na pulpicie, wchodzimy w niego, klikamy dwa razy albo po prostu wypakowujemy na pulpit. I teraz tutaj szukamy coś takiego jak S L S decrypt exe. To. I to przeciągamy po prostu na pulpit. Zamykamy. Teraz wchodzimy do Euro Truck Simulator dwa. Mamy tutaj taki główny ekran startowy. Klikamy zarządzaj profilami. Klikamy nowy profil. Tutaj coś wpisujemy, nie wiem, możemy cokolwiek. Yy, tutaj na przykład, nie wiem, yy, b, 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 zostaw suba, <laughs> zostawcie subika. Tutaj zdjęcie ja wybiorę, lubię rudę. <laughs> Wybieram rudą. Yy, ciężarówkę. Yy, ja lubię Scanię. I tutaj logo, nie wiem, na przykład ogień taki. Akurat będzie kolorem mniej więcej pasowało do koloru włosów. <laughs> I co dalej? Teraz uwaga, uwaga, uwaga. Najważniejsze, bez tego ten poradnik nie będzie działał.
Użyj chmury Steam. Musimy to odznaczyć. Kiedyś to pisało tutaj użyj, użyj Steam Cloud. Nie wiem, może u niektórych nadal to pisze, nie wiem. U mnie to jest użyj chmury Steam. I to odznaczamy, widzicie? Odznaczamy. Żeby potem nie było, że coś wam nie działa. <laughs> Skoro to odznaczyliście, tak jak u mnie, klikamy dalej utwórz. Klikamy kontynuuj grę. Yy, tutaj wybieramy to, co chcemy. Mm. Prosty automat, kontynuuj. Akurat obecnie nie mam kierownicy, więc muszę niestety na klawiaturze. <laughs> Yy, wybierz miasto, w którym chcesz rozpocząć grę. Ok. I teraz uwaga, uwaga. Musimy znaleźć miasto, znaczy no ja już wiem, jakie to jest miasto. Yy, miasto, gdzie jest dealer ciężarówek. Żeby od razu yy, móc zakupić ciężarówkę. Najlepiej, żebyście wybrali to samo miasto co ja, jeżeli nie wiecie, gdzie macie dealera, czyli Norymberga, Niemcy. Potwierdzamy wybór. I uwaga, uwaga, czy chcesz przejść samouczek? Klikamy nie. Klikamy nie. Tak, mamy pierwszy ładunek. Klikamy Escape. Zapisz lub wczytaj grę. Yy, zapisz aktualny stan gry. Klikamy tutaj jeden, znaczy wpisujemy jeden. Klikamy zapisz i klikamy dalej wyjście i wyjdź. I tak. Teraz wchodzimy w dokumenty. Yy, Euro Truck, Profiles. Tutaj wybieramy po dacie najnowszy, ewentualnie też po godzinie. Czyli ja wybieram ten, wybieram save, jeden i dalej mamy tutaj plik game. Jak widzicie, ma takie chińskie znaczki. I co dalej robimy? Dalej możemy to po prostu prawym skopiować i wkleić, ale ja nie będę w to się bać, po prostu przyciągnę. I dalej robimy yy, ten, bierzemy ten plik game Tak, i tutaj jak widzicie takie mamy coś pisze, otwórz za pomocą decrypt, czyli musimy to przeciągnąć, opuścić. Było coś takie mrugnięcie czarne, to nam się już tam y, rozkodowuje. Klikamy dwa razy. Ewentualnie jak nie możecie otworzyć, y, że wam nie chce się po prostu notatnikiem otworzyć, coś się dzieje, po prostu inaczej. Otwórz za pomocą, klikacie, wybierz inną aplikację, szukacie notatnika i tylko raz, albo y, tylko zawsze po prostu, no. I co dalej? Dalej klikamy kontrol F, wpisujemy E, X, P, E, klikamy Enter. I tutaj ważna rzecz, te zero zamieniamy na pięć, zero, zero, osiem, dziewięć, dziewięć. Dlaczego tak? Potem wam wytłumaczę. Tak musi być. Następnie szukamy money. M, O, N, E, Y. Klikamy Enter. Klikamy Enter. Nie pierwszy, tylko ten drugi, bo tutaj mamy kasę pokazaną. I tutaj zamieniamy na dowolną liczbę, jaką chcecie. Ja na przykład wpiszę pięćdziesiąt milionów, czyli pięćdziesiąt raz dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Następnie klikamy X, tutaj w Windows jedenaście jest trochę inaczej, klikamy tutaj zapisz i dopiero wtedy możemy zamknąć. I to ogólnie teraz wszystko. Dalej po prostu robimy resztę rzeczy już tylko w grze. To jest ogólnie ten sam profil, poziom zero, klikamy kontynuuj grę. Za chwilę wszystkiego się dowiecie. Jak widzicie, jeszcze nie dostarczyliśmy ładunku, klikamy Escape. Klikamy tutaj zapisz lub wczytaj grę. Teraz klikamy wczytaj grę. Klikamy ten jeden. Klikamy wczytaj i tak. Jak widzicie, mamy pięćdziesiąt milionów. Yy, w sumie nie wiem, czy tu widzicie. O, tu widzicie. Stan konta pięćdziesiąt milionów. Działa? Działa. Dalej klikamy jazda.
I teraz musimy ogólnie znaleźć tego naszego dealera na mapie, czyli musimy trochę się przejechać. Tam, gdzie są te wykrzykni, te znaki zapytania, tam właśnie musimy się przejechać i dopiero wtedy dostarczyć ładunek.
A few moments later. A few moments later.
Dobra, skoro już dostarczyliśmy ładunek, yy, nie możemy tego pomijać. Musimy albo to wybrać, albo to. Chyba myślę, że piętnaście expa powinno wystarczyć. Klikamy potwierdź. Yy, ogólnie trasa u was może trochę inaczej wyglądać, bo to w zależności, kurde, czasami to się różni. Yy, gdzie ja muszę to dostarczyć? A, dobra, już widzę. Kurde, dawno nie grałem. <laughs> Musimy tak w miarę idealnie. Ho. Dobra. I klikamy T. I uwaga, uwaga. Wzrósł nam poziom. Dobra, i dzięki temu, że tutaj właśnie przeskoczyliśmy poziom, yy, odblokowali się nam tutaj różne rzeczy, zdolności, to wszystko. Wchodzimy ogólnie w zdolności, tutaj wszystko musimy teraz wybrać, pod, na maksa dajemy. Tak, tak, tak i tak, zastosuj. I <clears throat> następnie możemy też od razu zakupić y, ciężarówkę i naczepę, żeby nam tutaj, bo widzicie, jak tutaj mamy jeszcze to zablokowane. Czyli teraz właśnie to było ważne, y, żeby właśnie odblokować od razu jakąś markę, czyli w moim przypadku yy, Volvo. No i w waszym też, jak <laughs> tą samą trasę wybierzecie, tą samą ma, to, to samo co ja. Yy, od razu nie ma co się... Trzeba od razu największe kupywać. <laughs> Zakup. Tak. Kasy, kasy mamy, to co tam będziemy, kurde, żałować. <laughs> Mm. Dalej możemy od razu też jakąś naczepę kupić. Yy, ok. Tak. Yy, tutaj co jeszcze możemy zrobić? Zarządzaj garażami na przykład. Możemy ulepszyć. Yy, tutaj na razie garażu nie możemy tu kupić, dlatego że musimy odkryć chyba na mapie. Mapa. Musimy po prostu jeździć po mapie i odkrywać nowe miejsca. Yy, a bank, nie wiem czemu zablokowany. Pewnie jakiś ten ogólnie tutaj postęp jakiś musi być dalej. Musimy tutaj yy, jeździć po prostu, będzie sam się level wybijał i, i dalej też tutaj wszystko będzie ogarnięte. Tutaj jak widzisz już wszystko prawie, no można powiedzieć wszystkie najważniejsze rzeczy od-, udało nam się odblokować. Właśnie ten pierwszy ładunek, właśnie ten pierwszy ładunek był najważniejszy. Dostarczyliśmy go, wszystko odblokowaliśmy. Jeżeli tak samo wszystko zrobiliście jak ja, to nie ma, nie ma, że coś wam nie będzie działać. Po prostu trzeba krok po kroku dokładnie się wsłuchać w poradnik, dokładnie go zrozumieć. Yy, pewnie na Eurotrucka z, za darmowego, w sensie, że z jakiegoś pirata pobraliście z neta, pewnie wtedy to nie będzie działać, tak myślę. To musi być oryginalny, najlepiej ze Steama Euro Truck. Yy, mam nadzieję, że pomogłem. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych poradników, kolejnych filmów. Zachęcam również do komentowania. Napiszcie, czy wam udało się yy, dodać hajs, dodać expa. <laughs> I co? I widzimy się w następnym poradniku. Trzymajcie się, cześć.